Witam najserdeczniej na świecie, tutaj Stil, jest to nie pamiętam który odcinek, kompletnie nie mam pojęcia, ale nagrywam go na szybko, bo są nowe eventy i tak dalej i sobie je ogarniemy i pomyślimy, co w sumie dalej, no nie? A dalej jest na pewno to, że mogę was poprosić tutaj o zostawienie łapki w górę. Jeśli już tu jesteście i to oglądacie, możecie zostawić oczywiście subskrypcję. No i na szybko, no postaram się jak najszybciej, bo serio mam mało czasu, nie jest to najlepszy moment do nagrywania odcinka, aczkolwiek no jest ten event i chciałem, wiecie, na bieżąco i tak dalej, więc na bieżąco sobie wrzucimy sobie szybko do kowala, aczkolwiek do kibla jeszcze szybciutko wlecimy. No i co się zmieniło? Poziomki wskoczyły, dwa bodajże, jeden za misję, drugi za kalendarz. Jeśli chodzi o pupila, to cały czas stoimy przy ósemce, jeśli chodzi o ilość głów, ale udaje nam się czasem do tej dziewiątej głowy dojść. Nie, arenkę mam skończoną chyba, tak? To arenkę, no w sensie chodzi o atakowanie. Możemy zaatakować sobie na szybko lożka i mamy tak, mamy pierwszy, na czym polega w ogóle ten event? O, zaczniemy sobie, śpieszę się i przez to pierdolę głupoty, nie wiem, czy w ogóle dodam ten odcinek. Co ja mam w ogóle tu questa słabego? Dobra. Jeśli chodzi o ten event, to polega on po prostu na tym, że mamy możliwość zdobycia szczęśliwych monet w questach. One dropią w postaci pięciu monet. Może nam się uda zaraz to wydropić. To wam po prostu pokażę, aczkolwiek no chyba każdy, kto to ogląda, przynajmniej większość. O, no i skipnąłem, no <laughs> nie sądziłem, że przy pierwszym questie nam poleci, ale tak to wygląda, jeśli chodzi o te szczęśliwe monety z questów. Nie wiem szczerze, po co wam to pokazuję, ale o nie, a nie, dobrego questa, dobra, myślałem, że to już jest końcówka, ale to jednak nie była końcówka. Dobra, lecimy po 2,5 minutki na szybkości i zaraz sobie wrócimy jeszcze raz do tego eventu. Cyk, cyk. Zostało nam ile? Z 4 questy mi się wydaje. Z 4 questy, dobra, wejdziemy sobie tutaj bardziej pod expa i tutaj też pod expa bardziej. I mamy znowu te 5 monet. Ogólnie tych monet nie leci jakoś mega dużo, ale sądzę, że gdzieś w okolicach 50 monet z 3 pasków można uzyskać. No z jednego paska, jak gracie bez grzybków, to pewnie uda wam się jakieś, nie wiem, z 15, może z 10, coś takiego. A jeśli chodzi o questa, to raczej go nie zrobimy, bo nawet nie wiem, co mam. Pas, no i pasa żadnego nie mam. Wejdziemy sobie jeszcze do pupili, wrzucimy. No i wróćmy sobie do tego właśnie Szczęśliwego dnia, czyli eventu. Jest on z okazji, zaraz wam powiem, z jakiej on jest okazji, bo na Facebooku to jest z jakiejś okazji tam kurwa Dili Falofon, święta pączków, nie wiem, zaraz wam przeczytam, z jakiej okazji to jest event. Jest to z okazji Diwali, Happy Diwali, ale czekajcie, sobie tutaj przetłumaczę za pomocą, a nie, to już jest przetłumaczone. Happy Diwali. Co to jest Diwali? Diwali. Co to jest? To jest święto, jakbyście nie wiedzieli, hinduistyczne święto światła obchodzone przez kilka dni każdego roku o, czyli przez kilka dni, a przez kilka dni, czyli nie, że kilka dni w roku, tylko jest jeden dzień i potem on się ciągnie przez kilka dni. Dobra, źle zrozumiałem. Ale jeszcze raz, hinduistyczne święto światła obchodzone przez kilka dni każdego roku. Chociaż nie, nie jest tu powiedziane. Dobrze, to może być tak, że jeden dzień na przykład jest teraz, a potem za miesiąc. Najważniejszym dniem obchodów jest Lakshmi Puja, który przypada na Amavasya w miesiącu Ashwin lub Kartika. Jest to dzień poświęcony Lakshmi lub Lakshmi Ganeshi. Ganeshi przez Si i I. Kurczę, nie wiedziałem, że można tak nawet napisać. W sensie nie można, ale oni piszą, bo mają wyjebane. Pewnie jakaś nazwa własna, czy jakieś tam inne sobie rzeczy przypiszą, żeby nie było, że Wikipedia łamie zasady języka polskiego. Dobra. <laughs> I tak, jeszcze a propos tych nowych eventów, no bo mamy już ten. Wydaje mi się, że już w grze jest około 50 eventów, kurwa, coś takiego. Wydaje mi się, że oni w zanadrzu jeszcze mają przygotowane eventy naprawdę na dni śmierdzących skarpetek, na... O, to w sumie ja bym mógł mieć taki event całoroczny, to by był w sumie całożyciowy. Więc jakie mogą być jeszcze eventy? Napiszcie mi najśmieszniejsze święta na świecie. Chociaż nie, ja ostatnio je czytałem. To nie wiem, to teraz wymyślę szybko z głowy jakiś śmieszne święto, po którym powiecie <laughs> śmieszne święto i to będzie na przykład święto. No, o, na przykład gdyby święto się nazywało po prostu święto, o. Ciekawe, na czym by polegało. Pewnie na świętowaniu. <laughs> Dobra. Założymy sobie to. I co jeszcze? A właśnie, jest jeszcze ten event zapowiedziany Black Friday'owy. Ja sobie tu znajdę na Discordzie szybciutko te info. Co tam mamy? Co tam mamy? Tylko czarne i legendarne gemy w kopalni. 20 grzybków więcej w base. Co? Czekajcie, bo nie widzę.
20% grzybków, <laughs> o kurwa, jak ja to przeczytałem. 20% więcej grzybków z paczek, czyli tych, rozumiem, tych ofert grzybiarzowych, jak się nie mylę, i 33% więcej grzybków do zwykłych ofert, jak się nie mylę, jak rozumiem, na tyle po angielsku. No i oczywiście zwiększona szansa na grzybki z misji. Taki event nas czeka, bodajże Black Friday jest 26 listopada, więc pewnie za jakieś 3 tygodnie będzie ten event. Spoko, pierwszy raz tyle grzybków, tyle procent do grzybków, więc giga spoko. I no. I w sumie co? Gówno. Bardzo, bardzo ciekawy event, no jak zwykle, co jak zwykle? Kurwa nie wiem, no gówno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, a właśnie miałem zakręcić jeszcze kołem. Kołem miałem zakręcić, ale chyba nie uda mi się 40 razy, bo w ogóle grzybki nie lecą. O, 12 razy zakręciłem i ani razu grzybka, co jest całkiem, całkiem typowe, jeśli chodzi o mojego farta. I nie wiem, czy już mówiłem, ale te wszystkie Lucky Coiny, co miałem, to nie były tylko z misji, tylko ogólnie były takie sobie też pozbierałem. A jeśli chodzi o salę chwały, to tak naprawdę już skończyłem arenę i pewnie powiecie, nie da się skończyć areny w tej grze. Ale właśnie skończyłem, no bo wyżej już tutaj nie zajdę, zresztą są tu inne osoby z mojej gildii, ale nawet jakby nie były z mojej gildii, to aktualnie nie mam z nimi szans. Tych, co dam radę teraz wyprzedzić, to ich już wyprzedziłem. No i jeśli chodzi o arenę, to tak naprawdę w porywach do 11 prób na arenę i arenkę mam skończoną, więc nieciekawie na pewno się gra na takim serwerze, ale jeśli chodzi o ciekawe i nieciekawe rzeczy, to ja się z wami po prostu już żegnam. Nie, w sumie chujowy ten odcinek strasznie, ale pewnie i tak go wrzucę, bo mam wyjebane. Jebać jakość, tylko chuj do dupy. Dobra, trzymajcie się, do następnego, trzymajcie się i do następnego. I jeszcze w dodatku to się trzymajcie i do następnego.